Hejka, jak wiecie, jesteśmy już w Grecji. Plan był jasny, jedziemy na rajd, mistrzostwa samochodowe. Niestety pogoda nas zaskoczyła. Zobaczycie we vlogu nasze emocje, bo choć na początku było śmiesznie, a my mieliśmy rajdowe nastroje, to z czasem przerodziło się to w strach. Drogi były odcięte, a my mimo tego, że bardzo chcieliśmy dojechać na rajd, w pewnym momencie miasteczka zamieniły się w jeziora. I nie było już możliwości ani się cofnąć, ani jechać dalej. Na szczęście zostaliśmy uratowani. Grecka rodzinka ugościła nas najlepiej jak potrafili, mimo że właśnie w ich życiu działa się ogromna tragedia. Resztę ujęć z powodzi możecie zobaczyć we vlogu, który jest już na kanale. Poza tym w odcinku jak zawsze będziemy śmieszkować, robić zakupy i jeść greckie przysmaki. Nie obejdzie się bez przygód, jak to w vanlife'ie bywa. Oglądajcie i sprawdzajcie sami, co się działo. Śniadanie mistrzów. Ej, słuchajcie, zrobiliśmy wczoraj taką pastę z oliwek, bo też je widzieliśmy w Grecji, tą pastę. I Paweł zrobił taką swoją wersję z pomidorem, czosnkiem. Nie wiem, co tam jeszcze jest, ale tam jest wszystko.
Nie wiem, co tam dałem jeszcze.
Ja też nie pamiętam. No i mam cacyki, jajeczko. I takie śniadanko. Patrzcie, stary wszedł do wody. Jest ogólnie 19 stopni, ale cały dzień w sumie pada, znaczy cały dzień, no jest... Która? Z 12? Zaraz wam pokażę naszą miejscówkę, jak sobie stoimy. Kot już nakarmiony, jeden, drugi, miska stoi pusta. Chciałam wam pokazać naszą miejscówkę, to zaczęło wiać. Miejscówka na postój w sumie, ale są toalety, jest prysznic, zaraz wam pokażę. Tak sobie stoimy tutaj na polskich blaszkach też kamper. Paweł przed chwilą był się kąpać i ja stwierdziłam, że w sumie też fajnie by się było wykąpać przed odjazdem. O, tu jest prysznic. No więc idziemy do wody.
Co tam było na śniadanie dzisiaj? Kocie żarcie było, tak? Pyszne. A na koniec jajeczko. Żeście zjedli, tak? No. A tam gwiazda się kąpie.
To jest van life!
Koty ciekawsze. Ojejku, ojej.
Szaro. Jesień w Grecji, w Polsce lato. Paweł się zatrzymał przed górką.
Bo gumę chciałem zjeść. Nie zatrzymałem się, tylko nie zmieniłem biegu na czas. Mieszają normalnie. Laczki.
Nie słyszałam. O, ale zakręty są co chwilę.
Jest masakra, tak jest pod górę, że koniec, nie?
Ale jest wyprofilowane, Paweł mówi, i fajny asfalt, nie?
To na dwójce jedziemy. No fajne, no droga mega, nie? Zajebista, nie? Ale nie na ten samochód.
No nie.
Na jakąś fajną BMK. Coś pięknego, nie?
Ale musiało lać, kurde.
No nie, dalej tam.
Jo! Ale odjazd.
Patrz tam.
No.
Na drogę się wlewa, nie?
No, żeby zaraz nie było tak, że nie będzie można przejechać przez drogę.
Na drogę się wlewa, uważaj. I to tak fest. Ostro. Siostro. O ja.
Ale się leje, co?
Masakra. O, lubię te greckie mieścinki, takie ładne są.
Tawerna.
Wąskie, ślicznie. Ale kościół ładny. Te domki z kamienia, pięknie to wygląda.
Patrz.
Wow, wow, wow. No, ale przybrała, co?
Boże, a ten konik co tutaj robi?
Nie wiem.
Patrz na to.
Stary na lajciku sobie jedzie. <laughs> Yeah.
No ale to już nieciekawie jest, jak tak jest dużo tej wody.
No, już jest pięknie jest, no. Kościoły wystają. W dole rzeka płynie. No patrz.
Jaki mostek na mecz.
Ślicznie, no. Na klimacie mega. Zobaczyłam z drogi tą miejscówkę. Nie wiem, w jakim mieście jesteśmy, ale jest fajny sklep i Paweł sobie wziął suflaki. Trzymaliśmy się na obiad z pitką, a ja mam grosika. I bardzo fajnie wygląda grosik, więc... Subcio. Wszystko dobrze wygląda. I jeszcze kurczaki są. Więc zrobimy jeszcze zakupy i będziemy lecieć dalej.
O, dobra.
Dobre? W tym ładnym miasteczku, w naszym ulubionym sklepie AB,
Nie, ale nie ma.
zrobimy sobie jeszcze zakupki. Zgadnijcie, co robi stary. Szuka lalki Barbie dla mnie? Nie, szuka Hot Wheelsów.
Nie ma to miejsca, to są małe.
Bo to mały sklep jest, małe AB.
Ale z Matchboxa za to jest 911.
Ekstra. 55,18 euro wyszło, mamy wody, piwka, chusteczki, kakao, kocie żarcie, fasolkę, mięsa, sery, sałaty, winogron, pomidory i samochodzik oczywiście dla kolegi. Jo!
My żeśmy stąd przyjechali?
Tak.
Skąd żeśmy przyjechali?
Z góry, misiek. Z góry i w lewo. Prawo, prosto i w lewo. W lewo, tam sobie przyjechaliśmy.
Jezu, widzisz jaka rzeka? Zobacz, czy tam no.
Nie no, nie widziałam czegoś takiego po prostu. Witam się z wami o poranku w kolejnym dniu. Jestem turbo zaspana.
No idziemy do parku. Prowadź, chłopie. Od 2 dni Ciolo nie wychodził na dwór. I nie pokazałam wam naszego miejsca postojowego chyba. Wreszcie możemy sobie wyjść, bo słuchajcie, nie pada. Nareszcie się uspokoiła trochę pogoda. No i tu jest taki fajny park, no ogólnie miejsce na to, żeby się zatrzymać. No to spoko. I później sobie jechać dalej. Ej, słuchajcie, wszystko jest zalane. Dzisiejszy przygód. Ciąg dalszy. Mamy 100 kilometrów w góry. Jedziemy w ogóle, tam jest czarno. I przejeżdżaliśmy już przez kałużę. Paweł mówił, że sięgała nam do połowy koła. Ale nie nagrałam tego, bo byłam przerażona, <laughs> że się utopimy. <laughs>
To wszystko płynie, nie? Łąki, wszystko płynie. To co się dzieje?
No, bez kitu.
No tam i co tam jest?
Są pola zalane. No i powoli przejeżdża tamtędy, tak? Czy co? Powoli. Nas nie ściąga? Razem z rzeką? Pa.
Przed tym zawrócili.
Tak.
No.
No, zobaczymy dalej. Jedziemy dalej na razie. Nie, to już jest przegięcie w ciul, nie? Bez kitu płyniemy razem z rzeką. Widzicie to? Jezu.
Tego rozliczenia ciągle nie zrobię. Może na koniec, ja bym w dupę się zaparkować, nie?
Żeby nam zaraz nie odcięło gdzieś drogi, nie? Tu już nie ma drogi. Ja nie wiem, czy ja chcę przez to przejeżdżać. Ale to nie będzie lepiej, będzie patrz, jedzie auto z naprzeciwka. Przyjedzie? Będzie przejeżdżał, czy będzie się cofał? Aha. Przejeżdżamy.
Głosy lecą.
Ja pierdolę. O!
Bo chyba najgrubiej.
Chyba najgrubiej, no.
Ale jest masakra, nic nie widać, parujemy. Wow. Nie, jest znowu?
Nie to już jest live, nie.
Nie, już to jest light już, no. Ja. Wszystko dobrze, wszystko dobrze. Wszystko dobrze. Patrz. A jednak wylała.
A, no tutaj teraz.
Dobra.
Here?
Słuchajcie, coś się dzieje, nie możemy dalej przejechać. Pani nas zatrzymała, powiedziała, żebyśmy dalej nie jechali.
Okay here?
No słuchajcie, już nas się zbiera, bo tutaj jest następne auto, tutaj stoi pan jeszcze z innego auta. Także zawijają nas tutaj po prostu chyba wszystkich z tej drogi, żeby nie jechać dalej. Faktycznie tam może być nieprzejezdna. No ale my jakoś nie płaczemy nad tym, Pawcie robi sałatkę. Mamy fazę na buraka. Chyba jest zdrowy, więc...
Wczoraj.
Od wczoraj, tak, więc zaczynamy jeść buraka.
Dobra, feta teraz.
Kupiliśmy te sery, dobre, o, mogę wam pokazać.
Będzie taka dziwna to.
Moją ukochaną fetę kozią. To już nie taka atencja.
Herbaty poproszę.
Już. Kiedyś wam mówiłam o tym, że nam się tu woda nalała. I teraz już wiemy, od czego to jest, bo po prostu odpływ od lodówki nie nadąża, tak?
Tak leje, że się tam przez tą kratkę od lodówki się wlewa.
Nie będziecie słychać. W każdym razie przez kratkę się.
Znaczy to się wlewa, no przy takim deszczu to tam się wlało, nie wiem, 50 gram wody, nie wiem.
Ale jest mokro i no podłożyłam ręcznik, tutaj widać nawet na dywaniku, jak już nasiąkł, bo my sobie o tym dopiero teraz przypomnieliśmy. A no trochę jak widać już się zdążyło nalać, więc działamy.
Ale dobry.
Mogliśmy lepiej trafić? Nie. No. Jeszcze nas goszczą Grecy i czuję się bezpieczna, bo jestem u Greków i oni wiedzą, co się dzieje przynajmniej, nie? A nie sami gdzieś. No. <laughs>
Daj piwko lepiej z lodówki.
O 13 godzinie?
Nigdzie już stąd nie pojedziemy. No nie dzisiaj, ani jutro chyba. No pokazywał mi na telefonie ten klient, to cała wiocha, my stoimy na samej górze wioski. A całe wszystko tam zalane, wszystkie pola, wszystko zalane. Zresztą jechaliśmy tutaj, to widzieliśmy, nie? Do połowy koła, to gdzieś tyle wody było, nie? Na drodze. Myślałem, że zaciągnie już mi pod górę. Się, nie? Pod górę tam masz to nagrane?
Mam.
Jechaliśmy pod górę i taki leciała rzeka i takie kamole się toczyły.
Chyba tak. No wtedy to było najgorzej, to mam to nagrane, no.
Dosłownie takie kamole musiałem mówić. Masakra, nie? No ale jaja.
Widzieliście już to, no. <laughs> On jeszcze nie widział.
Mój kocurek to jest mój kocurek.
<laughs> Już tak. Ja, ale dostaliśmy pyszności. Pycha. Co?
Skąd wiesz?
Bo widzę.
Dobre no.
I feta. Każdy Grek ma w domu fetę? Teraz już wygląda to tak, ale jest przepyszne. Było w Mhm.
Papryka i pomidor. Faszerowany.
Ryżem? Całym ryżem, nie? Mhm.
Ryżem z jakimś sosem, nie?
Mm. A pycha.
Dobra, bardzo.
Fajnie tak, jak utkniesz na drodze u Greków. <laughs> No i wyjeżdżamy tutaj z gospodarstwa tej pani. Możecie zobaczyć, jak się żegnamy z gospodynią. Było nam strasznie głupio. Chcieliśmy zjechać chociaż do miasta na dół. Nie dość, że dotknęła ich taka tragedia, to oni jeszcze myśleli o nas, żeby nas nakarmić i chcieli nas jak najdłużej zatrzymać. Na odchodne dostaliśmy jeszcze trochę greckich dobroci. Dostaliśmy jakiś słoik z jedzeniem, Paweł mówi. Wszystko gra?
Nie wiem, kurwa,
Ale błota, słuchajcie, patrzcie.
gdzie na Farsale tam jest za...
Na Farsale jest w prawo, misiek. Ole, jakie błoto, patrzcie.
Co to ty?
To musiało ostro, grubo wylać. I nie ma normalnie betonu, nie...
Ale gdzie mam jechać? Tu?
Asfaltu nie ma. Tu albo w następną.
No jak mówisz, tam w dolinie jest, to jest jezioro, nie? Zobacz, jak tu szła woda, gdzie tu była woda, zobacz.
Idzie, woda była na górze, tutaj.
No.
Szła aż górą.
No.
Widać, jak jest wszystko, no, pozrywane normalnie, no. No patrz, tu jest asfalt, zobacz, zobacz, asfalt jest tutaj.
Kawałki asfaltu tutaj są zerwane stąd.
No, z tego. Z tej strony, z prawej na lewą jest cały asfalt normalnie. Tam, gdzie stoją te auta, tam, o. Tam byliśmy na tym moście, gdzie mówiłam wam, że jest zerwany asfalt. Stanęliśmy sobie na takim skwerku. Idę do tyłu. Tutaj jakiś taki kiosk był. Fajnie to wygląda. Swoją drogą. Taki mamy klimacik. No i zostajemy tu. Trzeba przeczekać do jutra. Nie ma internetu, ludzie nie mają wody w domu, jest wyłączona, bo ta gosposia, u której byłam, się pożegnaliśmy teraz, pokazywała mi, że no nie ma jak umyć garów, nie mają po prostu wody.
Dostaliśmy, o właśnie, to jest nasz melon.
Dobra, tylko można coś trzeba z nim zrobić.
I stoimy.
Bo...
A tu nie pokazałam wam, Paweł też się nie pochwalił, zrobił pyszną fasolę, ta największa jest grecka, najlepsza.
Patrz, zaczyna znowu lać. Masakra.
I kiełbaskę dobrą kupiliśmy i pomidorki mamy dobre.
Ciekawe, czy tak ustawienie będzie nam coś czyści.
I wyszło sztos.
Właśnie, teraz.
Nic już nie będzie lało, wszystko będzie dobrze.
Aha.
Taki duży dżem? Ja marzyłam o tym dżemie.
Co to?
To jest miód. Co ty wkręcasz? Miód dostałeś.
To jest dżem jakiś, to nie jest miód.
Miód dostałeś.
Nie.
Dobra, będziemy się kłócić, obstawiajcie. <laughs> O, rany boskie. Dobra. Stoimy sobie, tutaj jest nasz gospodarz. I słuchajcie, zostaliśmy zaproszeni do knajpki. Mamy suflaki i mięsko i fryteczki. Nie spodziewaliśmy się tego totalnie. Ale jest cała knajpa pełna Greków. Tu jest szef całej knajpki tutaj. Słuchajcie, gdzie zostaliśmy zaproszeni. Stojąc w miasteczku przyszedł do nas jeszcze gospodarz, u którego staliśmy i zaprosił nas jeszcze na kolację. Ludzie, którzy stracili swoje zwierzęta, zostali odcięci od miast, bez prądu i wody. Chcieli nas jeszcze ugościć. Jeszcze wieczorny spacer chłopaki mają. My z knajpy wróciliśmy od ekipy greckiej. <laughs> Dziadków.
Co nas zaprosili?
<laughs> No tak. Dobry. Zaczynamy kolejny dzień. Stoimy w tym mieście. Słuchajcie, w ogóle tutaj płynęła rzeka. W nocy tak lało znowu, ale chciałam wam pokazać system u nich pocztowy. Patrzcie, normalnie do każdego domu są skrzynki i nie trzeba jeździć po domach i rozsyłać listów, tylko są skrzynki. Mega to jest zrobione. Bez kitu. Ja się tak zastanawiałam, czy nikt sobie nie kradnie listów, ale to chyba takie rzeczy tylko w Polsce i tu jest narysowany listonosz. Mega spoko. Idę się zapytać, czy droga jest. Jechaliśmy tędy, było tu zalane wciul wody, patrzcie. Ale masakra, ale drogi już przejezdna, droga jest tutaj.
Wczoraj żeśmy tędy jechali, to te kamole leciały, nie?
Leciały te kamole, no.
Musieliśmy i tyle było wody. Do połowy koła było wody.
No. Ale masakra.
Że mamy terenowego kampera, nie?
Tak. Ja pierdzielę, ale zryło cały asfalt. Ale masakra. Ja. Tragedia, no o Jezu. Patrz, jak wyryło.
No, drogi do wymiany, nie?
Całkowicie. Zalepią to z tej strony.
Jak powywracane. Tam nie ma nic. Wszystko zryło.
No i tej drogi to nie będzie przez jakiś czas.
Nie będzie tej drogi. Ja, słupy powywalane, słupy powywalane, Pusiek. Zobacz, co się dzieje. Ale masakra. Kierujemy się nad morze, słuchajcie. Rezygnujemy z naszych planów weekendowych. Chyba, tak mi się wydaje. Wszystkie boczne drogi są zalane i zamknięte. I dlatego autostrady są za darmo, są pootwierane. Właśnie przejechaliśmy przez bramki i nic nie płaciliśmy. Dobrze. Akurat spoko, to jest mega na plus. Patrzcie, co się dzieje.
Co się dzieje na tam?
Masakra.
Tu było zalane aż do góry, aż była, górą się przelewała woda, nie?
Bez kitu, cała autostrada była zalana. Patrzcie, co się dzieje po bokach. Tego tak nie widać na telefonie, ale mają roboty. Ja pierdzielę.
Górą się przelewała, bo tu te drzewa porozwalane, te krzaki.
Tak. Tak, słońce, to górą wszystko, no.
No i tam z drugiej strony jest to samo.
O, barierki były pozrywane z drugiej strony, widziałeś? To jest taka... Nie wiem, czy wam nagrywałam ceny paliwa. Na ten moment wygląda to tak. Ej, to 10 groszy tańszy. Euro 64. Ja pierdzielę, ej, słuchajcie, dojechaliśmy nad morze. I kurwa, tu jest dalej to samo.
To jest gorzej niż tam.
Gorzej niż w mieście, masakra.
Albo jest pozalewane.
Ja pierniczę, auto chyba komuś odpłynęło, słuchajcie. I
Tam widziałeś fokus, jak przybył.
przeparkowany z całym błotem, widziałam.
Całe zalane było, nie?
Masakra.
Wszystko w mule, nie?
Wszystko. Nie wygrzebią się z tego jeszcze przez bardzo długi czas. Nie dość, że tyle, co dopiero było przecież te pożary. Zresztą jechaliśmy przez te
To full kanał.
okolice. Patrz, zobacz na rzekę.
Kanał full. Ale morze będzie brudne.
Może być brudna, mega brudna, no. Ale że co? Aha, że jechaliśmy koło tych obszarów.
Patrz, Passatowi koła normalnie zabrało. Taka woda była mocna, koła podpadały w Passacie.
Obie pożarami, a tu teraz po pożarach, po wodzie, no. Jest problem, słuchajcie, w Grecji to duży z wodą. W większości miast woda jest pozakręcana, więc generalnie nasze podejście, że nie zalejemy całego zbiornika, bo po co wszędzie w Grecji jest woda, nas zawiódł. Ale leci deszczówka. I słuchajcie, co wam pokazuję? Gdzie? Pawcio nalewa deszcz, znaczy przed chwilą nalał do baniaczka, który będzie nalewał do kamperka. Tutaj leci woda. Czyściutka. I tutaj też. I będziemy mieli w kamperku wodę. Git, bo już się bałam. Serio, mamy ostatnie 10 litrów w zbiorniku. Nie wiem, słuchajcie, czy oni tutaj podostawali wodę, czy co, ale pani nam dała. Dostaliśmy dwie butelki wody normalnej do picia. Ale jest tragedia straszna, no miło. Miło ze strony tej pani ma takie dwie zgrzewki.
U siebie za bramką i stwierdziła, że nam też da, więc bardzo miło, bardzo miło, bardzo fajnie. Bo ja już nie wiem, czy ja wam nagrywałam tą zajebistą fasolkę, co Paweł zrobił. Nagrywałam?
A co, stópki swoje zajebiste nagrywałaś? I moje fioletowe?
Pokaż.
No w klapek nawet?
No, Pawłowi się zdzierają klapki. Ej, nie, ale nie, chyba nagrywałam. Mówiłam, że fasola sztos i kiełbaski sztos. No i dzisiaj też to jemy. A miejscówkę wam nagram później, bo zamierzam się pójść przejść. Ale widoczek mamy całkiem fajny, jak w Kalamacie tam. Patrzcie, no coś chodzili na plaży, zbierali, nie wiedziałam co, Paweł mówi, że drewno. Patrzcie, ile nazbierali. A jest jeszcze tego multum. Ogólnie ludzie chodzą i zbierają. Kamper posprzątany, obiad zjedzony, to teraz trzeba nakarmić koty. To takie <laughs> trzy pierwsze rzeczy, <laughs> które zawsze robimy.
Jezus, ciolo. Całusie, no tak, spoko.
O nie. No, Ciolo, zostałeś przyłapany. Słuchajcie, mam dosyć tego deszczu i siedzenia w kamperze, więc stwierdziłam, że wybiorę się do miasta. Tylko że mam do niego 4,5 kilometra. Ale idę powolutku, pomalutku. I chciałam wam tylko pokazać te widoki, jak jest pięknie. A za mną są fajne chaty. No i ogólnie fajne to miasteczko, nazywa się Volos. Vovalos. Volos? Słuchajcie, tutaj też jest wszystko zalane, patrzcie. Normalnie poszłam sobie do miasta, chciałam pójść. Obczaić, co tam się dzieje w mieście, ale chyba jednak odpuszczę, bo nie przejdę. Tu widzę, auto też się wycofuje, ale zalało ludzi, masakra. No i do miasta niestety nie dało się dojść, ale ja już dochodzę do miejscówki, gdzie stoimy sobie kamperkiem. I tak sobie stoimy kamperkiem. Tutaj generalnie nawet jest woda, znaczy jest prysznic, ale nie ma wody w miejscu. No i ogólnie to wejście do morza słabo to wygląda. O, widzicie, tu jest prysznic. Ale woda wcale nie jest taka brudna. <laughs> Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Paweł robi <coughs> nam swoją własną czekoladę.
Boże, co ja robię?
Paweł i fabryka czekolady.
Co?
Co tam mamy? Żurawinkę mamy, mam migdały.
No. I rozpuściłem jeszcze Michałki ostatnie, co miałem.
Tak?
Polskie, no. No.
Nie wiedziałam, że mieliśmy Michałki, to dobrze.
Nie Michałki, tylko trufle. Co ja gadam, jakie Michałki.
Trufle. O kurde, ale będzie dobra. Jeszcze coś.
Zajebiaszcz.
O hit. No najlepsza czekolada to będzie.
Grube wióry!
No.
Na koniec.
Słuchajcie, poszłam jeszcze w drugą stronę do miasta, do sklepu się przejść i chciałam sobie przejść deptaczkiem. Chyba tu był most. Mostek, ale już go nie ma. Masakra, słuchajcie. Tragicznie to wygląda wszystko. Na kolację sałatka. Mango, ogórek, sałata, buraki, ser kozi, sos własny Pawła. Tak, pasta, pitka i kiki świat. <laughs> I piwko greckie.
Produkcja.
Ja, patrzcie, co ta czekolada Pawła.
Patrzcie, wow.
Ale czad. Ja, bo my ten, oglądamy wcześniej Kikiego, oglądaliśmy starego, a teraz nowego. Będę jak dziewczynki. Wow! Ale czekolada. <laughs> Ale czad. Ja, ale czekolada. Taki ale gruba.
Kurde, kawałek, co?
Dobra.
Mhm.
Dzień dobry. Ja już po treningu, słuchajcie, ale przestawiliśmy się na następną miejscówkę i słuchajcie, na następnej miejscówce znaleźliśmy wodę. Patrzcie.